Hello, I'm back! Stęskniliście się, sorry, że mnie tak długo nie było, no ale niestety kierownik zawalił mnie papierkową robotą. No ale jestem i jest kolejna ślepa kliszka, chociaż dla was lepiej, żeby jej nie było. Ja przynajmniej jakiś pieniądz dostaję, a wy co? <laughs> Chyba z ubezpieczalni za straty moralne. No nieważne, dzisiaj będzie krwawo, groźnie i niebezpiecznie, czyli dokładnie tak jak kobieta podczas okresu. <laughs> Moje żarty z każdym odcinkiem są coraz lepsze, wiem. A dzisiaj na ogień moich ostrych jak brzytwa komentarzy lecą horrory i krwawe slashery. A zacznijmy od największego koszmaru każdego dzieciaka, który oglądało po nocach kablówkę zamiast się uczyć. I nie, nie chodzi mi o to niemieckie porno na RTL-u. Chodzi mi o koszmar z ulicy Wiązów. Jest. Freddy Krueger ciągle przyprawia mi o dreszcze. Gdy Nancy budzi się po słodkim jak maślane bułeczki koszmarze, ma koło brody plaster. Jednak w kolejnym ujęciu opatrunek znika i żeby tego było mało, po chwili wraca na swoje miejsce. Po prostu czysta magia. To jednak nie jedyna wtopa tego typu w filmie. Spójrzcie na butelkę zacnego trunku. Przypatrzcie się dobrze, bo po chwili, gdy znów pojawia się ten kadr, butelki już nie ma. Albo zabrał ją Freddy, albo ktoś na planie zdjęciowym był po prostu alkoholikiem. Na przykład Dakan. Przepraszam za ten żenujący fragment z moim krzykiem, ale niestety kierownik uznał, że jesteście zbyt mało kumaci, by zrozumieć, co to jest krzyk. A właśnie teraz prośba, krzyczcie co sił, bo oto przechodzimy do kolejnego filmu kultowej pozycji lat 90., który zna każdy szanujący się w tamtych czasach nastolatek. O czym mowa? Oczywiście o filmie Krzyk, czyli wspaniałym pokazie tego, jak wielkimi debilami są amerykańskie dzieci i jak można łatwo dać się zabić. Z żyrafem. Prawie jak mój krzyk. No, <laughs> nawet ten sam tytuł. Krzyk Stanka i krzyk. To jest bardziej żenujące. Zatrudnili gwiazdkę, przynajmniej modną na tamte czasy, Drew Barrymore do pierwszej sceny filmu. Po co? Żeby spieprzyła im film już na samym początku. Jak? Zlukajcie to. Tutaj otwiera popcorn lewą łapką od góry, a tutaj już kontynuuje prawą, ale od dołu. Nie jest to może wpadka roku, ale mnie nie dawała spać po nocach. U jednych ojcowie siedzą w łóżkach dzieci, u innych czają się w szafie. Czy aby na pewno? Otóż graty, które wyleciały z szafy, zostały popchnięte przez członka ekipy, który niestety zrobił to tak niezdarnie, że widać jego dłonie. Smutne niedociągnięcie. I on, i operator powinni dostać klapsa za karę, a najlepiej niech się walą nawzajem. <laughs> I przechodzimy do ostatniej produkcji niesamowitego horroru, który na stałe zapisał się na kartach historii kinematografii. Co to będzie, moi mili? Co to będzie? Piszcie SMS-y o treści, co to będzie na 723467 i wygrywajcie niesamowite gadżety. Zawsze chciałem to powiedzieć, przepraszam. Krzyk 2. Tak, wiem, <laughs> mało oryginalne, zważywszy, że omawialiśmy jedynkę, ale dajcie spokój. Myślicie, że to łatwo wynajdywać takie pierdoły? Nie, nie, nie. To znajdziecie jedną wpadkę i o, jaki jestem zajebisty, znalazłem jedną wpadkę. Super. Ja znalazłem 20 wpadek i co? Nie chwalę się. Dobra. Znalazłem na stronie internetowej. Zabójca wyrzuca Sisi z balkonu. Wygląda przerażająco i groźnie, jednak tylko do momentu, gdy w prawym dolnym rogu nie wysunie się mała główka kogoś z ekipy. Jedno słowo. Żenła. Szeryf starał się nie zjebać tej sceny, niestety. Porównajcie sobie te dwa ujęcia, które występują bezpośrednio po sobie. Druga linijka tekstu jest inaczej położona. P zaczyna się tu pod M, a tu między M a A. Pomijając nawet to, słówka Evans czy Phil wyglądają inaczej. Na przykład literka E tu jest wyraźnie większa od reszty. Typiara bierze pilota i włącza telewizor. Wszystko ok? A, chcielibyśmy, ale w późniejszych ujęciach pilot wraca na odbiornik, mimo że nikt go tam nie odłożył. A żeby tego było mało, ciuchy na krześle zmieniają pozycję. Jednak największą wtopą są kompletnie inne rzeczy na parapecie. Nie wiem, ile razy dublowali tę scenę, ale widać, scenograf absolutnie nie mógł się zdecydować. I to już wszystko, co dla was przygotowałem. Wiem, wiem, czujecie niedosyt, ja też czuję niedosyt, operator śpi, no trudno. No ale jednak zanim wrócicie do swoich nudnych żywotów, to wyślijcie wpadki na ślepakliszka@tosiewytnie.pl i pamiętajcie, mają być to wpadki, których jeszcze nie było w moim programie, bo niestety za wpadki, które znaleźliście w moim programie, nie nagradzam, bo to w zasadzie jest bardzo słaba wpadka. No nieważne. Do wygrania tym razem, jako że gadaliśmy o horrorach, to Pamiętniki wampirów. Tym razem Północ, Księga czwarta, pierwsze miejsce w top 10 literatury młodzieżowej Empiku. To jest wystarczająca recenzja, żeby nie czytać tej książki. To znaczy ja nie czytam. Nie, nie, wy czytajcie, bo jesteście właśnie tacy fajni, tacy młodzieżowi. O, Pamiętniki wampirów! A czytałaś księgę czwartą? Nie, ale Stanek mi ją zaraz wyśle. Tak, tak, możecie sobie poszpanować. Dostaniecie też koszulki, tosiewytnie. Oczywiście, jeżeli wyślecie fajną wpadkę, którą wykorzystam w swoim programie. Aha, jeszcze tutaj przycisk. Kierownik mi kazał powiedzieć, że przycisk już nie jest u góry, nie, nie, nie. Przycisk teraz facebookowy jest z boku. Widzicie, tutaj się tak najeżdża, wysuwa się taka sprawa, taka śmieszna, tam patrzycie, o kurde, tosiewytnie, ale jaja. I klikacie, lubię to. I posprzątane, jak to się mówi.
Możecie też wejść na mój fanpage Stanek Kwas Facebook. Zauważyłem w ogóle, że te końcowe fragmenty mojego programu zajmują pół odcinka. To może ja jeszcze zarecytuję wiersz. Jakiś to chłopak piękny i młody. Jakaż to obok dziewica. Niestety dziewic już nie ma, dlatego wierszyk się skończył. Dziękuję bardzo, do widzenia, dobranoc. Czyli krzyczcie co sił w nogach. Jakich k***a nogach, ja p***ole.